Jeden, jeden działa.
Umówmy się, że
Zaczynamy.
kamyszki składać. Ale ja się niedręcznie, ja coś mówię, tylko zapytała sam pani. To mówię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze jednej osoby nie mamy, tak? Dwóch. To, to może dojdą.
Ja sam,
Otwieram posiedzenie Komisji Spraw Społecznych i Porządku Publicznego. Witam Państwa serdecznie, Państwa radnych. Witam Pana komendanta Straży Miejskiej Andrzeja Wronowskiego. Witam Pana burmistrza, Panią skarbniczkę, witam Panią Bożenę Kulkę i Panią Monikę Lęgie, Lęgiec. I przegłosujemy w tej chwili tematykę posiedzenia. Drugi punkt, trzeci punkt to jest zasadność funkcjonowania Straży Miejskiej w Lubartowie. Czwarty punkt wydanie opinii w sprawach objętych porządkiem obrad siedemnastej sesji Rady Miasta Lubartów. Piąty wolne wnioski, szósty zamknięcie obrad. Kto z Państwa i jeszcze mm, do, do punktu trzeciego, do czwartego do, są dołączone dwie uchwały. Państwo chyba mają przed sobą, otrzymaliście Państwo w sprawie jedna to jest przystąpienia Gminy Miasto Lubartów do współpracy przy realizacji projektu Mobilny Lot w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych w lubelskim obszarze funkcjonalnym i zawarcie porozumienia pomiędzy Gminą Miasto Lubartów a pozostałymi gminami lubelskiego obszaru funkcjonalnego tworzy, tworzącymi projektu Mobilny L O F.
I druga to jest w sprawie przystąpienia gminy Miasto Lubartów do współpracy przy realizacji projektu Zielony Loft w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych w lubelskim obszarze funkcjonalnym i zawarcia porozumienia pomiędzy gminą Miasto Lubartów a pozostałymi gminami lubelskiego obszaru funkcjonalnego tworzącymi pro, projekt Zielony Loft. Z uwzględnieniem tych dwóch uchwał, kto z Państwa jest za taką tematyką posiedzenia? Przegłosujemy. Jednogłośnie dziękuję bardzo. Przechodzimy do trzeciego punktu. Zasadność funkcjonowania Straży Miejskiej w Lubartowie. Szanowni Państwo, pan burmistrz wystąpił do komendanta wojewódzkiego Policji w Lublinie w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Lubartowie, ponieważ Straży Miejskiej, Straż Miejska została pozbawiona wielu czynności. W związku z tym pan burmistrz, nie wiem, czy będzie taką decyzję podejmował likwidacji Straży Miejskiej. No, chcielibyśmy na ten temat dzisiaj ten temat rozwinąć i porozmawiać właśnie na temat funkcjonowania Straży Miejskiej w Lubartowie. Także może na, na wstępie to ja, pan burmistrz Szumiec tutaj może by się odniósł co do odpowiedzi, którą uzyskał pan burmistrz na, na zapytanie, z którym wystąpił do, komenda- do Lublina, do Policji Wojewódzkiej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dobrze, że mamy pana komendanta obecnego też, prawda, dzisiaj na dzisiejszym posiedzeniu. Będzie, będzie na pewno nam we dwóch łatwiej odpowiedzieć na państwa pytania. Faktycznie to, co pani przewodnicząca powiedziała, pan burmistrz jednej z ostatnich sesji poprosił państwa o podjęcie uchwały w sprawie wystąpienia o opinię do wojewódzkiego komendanta policji w Lublinie, bo, bo tak zgodnie z literą prawa należy postępować. Jeśli się myśli o likwidacji Straży Miejskiej w strukturze naszego miasta. I taką opinię pan komendant wojewódzki policji wydał. Wiem, że ta opinia jest pozytywna. No i tak naprawdę na tym czynności są wstrzymane, jak wiemy, w porządku obrad przyszłej, najbliższej sesji. Nie ma likwidacji straży, jak możemy się doczytać. Kiedy będzie, pojawi się w porządku obrad, to jest to decyzja należąca do pana burmistrza i pana przewodniczącego Rady Miasta Lubartów. Miałem tyle, dziękuję.
Otwieram dyskusję. Czy są jakieś pytania? Czy są pytania do pana komendanta? Bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie. Jakie obecnie są zadania Straży Miejskiej w Lubartowie? Bo słyszeliśmy, że są ograniczone kompetencje i tak jakby pan komendant przybliżył, czym się Straż Miejska zajmuje. Jak wygląda takie codzienne funkcjonowanie straży? To znaczy, ilu jest funkcjonariuszy, tak? Jak dobrze mówię, i jak to mniej więcej taki zwykły dzień pracy wygląda?
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, no więc odpowiadając na to pytanie, no to muszę stwierdzić, że stan ilościowy Straży Miejskiej w Lubartowie znacznie się zmniejszył. Praktycznie pozostało połowa z tego, która była, gdyż zostałem tylko ja oraz dwóch kolegów, którzy pracujemy. Jeżeli chodzi o zadania, zadania są określone ściśle w ustawie o strażach gminnych, zadania te się nie zmieniły, poza niektórymi, które wykonywaliśmy na rzecz miasta, a chodzi konkretnie o strefę płatnego parkowania, gdzie mm, sprawdzaliśmy, czy osoby parkujące pojazdy wykupują bilety w parkomatach oraz dokonywaliśmy przenoszenia gotówki z parkomatów do kasy Urzędu Miasta. W miesiącu bodajże kwietniu odbyła się kontrola wojewody oraz Komendy Wojewódzkiej Policji i oba te organy zakwestionowały, że jest to ponad, ponad nasze możliwości, że wykracza poza kompetencje, poza zakres ustawy o strażach gminnych. W związku z tym decyzją pana burmistrza, no i oczywiście stosując się do zaleceń pana wojewody, te obowiązki zostały z nas zdjęte. No nie możemy już w tej chwili ani nakładać tych opłat dodatkowych, ani nie możemy również przenosić tej gotówki z parkomatów. Pozostałe zadania, które wynikają ze, z ustawy o strażach gminnych, no zostały. Zostały. Generalnie Straż Gminna jest powołana do ochrony porządku i spokoju publicznego oraz czuwanie nad realizacją i przestrzeganiem prawa miejscowego. Czyli prawo miejscowe to jest stanowione przez państwa radnych, przepisy te, które wchodzą na, tutaj na terenie naszego miasta. My jesteśmy od tego, żeby dopilnować i egzekwować w miarę swoich skromnych możliwości. Dalej są to współpraca z policją, oczywiście w wymianie informacji, patrolowanie miasta celem ewentualnego stwierdzania jakichś nieprawidłowości. My zajmujemy się głównie do tej pory czynnościami o charakterze sanitarno-porządkowym, dbając o czystość, porządek w mieście, Staraliśmy się też w miarę tego, jak zmieniało się oznakowanie naszego miasta, no bo były tutaj zmiany w oznakowaniu, że reagowaliśmy na przypadki parkowania w miejscach niedozwolonych. Tutaj ze strony państwa radnych były uwagi do nas, jeżeli chodzi o drogę pożarową, która znajduje się przy domu handlowym Stokrotka. Tam wiecznie ta droga była zastawiona i pojazdy uniemożliwiały dojazd ewentualnie straży na wypadek, gdyby tam w przedszkolu coś się zapaliło. Dzięki długotrwałym działaniom systematycznym doprowadziliśmy do tego, że w tej chwili jest już wyjątkiem, jeżeli pojawi się tam jakikolwiek pojazd. Podobnie przy zmianie oznakowania naszych ulic po wprowadzeniu zakazu zatrzymywania się i postoju na ulicy Obywatelskiej, na ulicy Mickiewicza, na ulicy Poniatowskiego, ulicy pierwszego Maja. Tam też wszędzie bywaliśmy i tam doprowadzaliśmy do tego poprzez wzywanie tutaj kierowców, którzy parkowali w miejscach niedozwolonych, stosując najczęściej pouczenia, rozmowy wyjaśniające, wychowawcze w jakiś sposób. Muszę stwierdzić, że dawało to skutek pozytywny. Nie trzeba było aż stosować postępowania mandatowego. Każdorazowo w pierwszym, przy pierwszym przypadku osoba taka jest rejestrowana u nas, jeżeli sytuacja się powtórzy, jeżeli ktoś uporczywie stara się popełnić to wykroczenie, to wtedy stosujemy postępowanie mandatowe, ale muszę przyznać, że jest to rzadkość. Działamy na rzecz bezpieczeństwa miasta i jego mieszkańców w ten sposób, że również współpracujemy ze schroniskiem dla zwierząt, zajmując się problemem zwierząt, a no w zasadzie psów bezpańskich. Ostatnio mieliśmy taką wielką interwencję wspólnie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, ze schroniskiem u pana, który mieszka na ulicy Kościuszki, jest to staruszek dziewięćdziesiąt parę lat, który trzyma tam u siebie większą ilość psów, ale nasze działania, chociaż było nas tam osiem osób, z tym panem nie można nawiązać porozumienia, on znajduje się już jakby w innym wymiarze, no i w żaden sposób nie można dotrzeć do niego. Nie występuje tu przypadek zagrożenia życia lub jego zdrowia, bo ma możliwość dostarczania posiłków. On zresztą i sam chodzi sobie, kupuje częściowo, żywi te psy. Psy są dobrze odżywione, także tutaj nie ma podstaw prawnych co do tego, żeby decyzję administracyjną wydaną przez pana burmistrza miasta zwierzęta mu te odebrać. One są w dobrych warunkach. Ja podejrzewam, że nawet, w, że nawet jedzą lepiej niż sam ich właściciel. Innymi czynnościami, które wykonywaliśmy każdorazowo, zajmujemy się, jak Państwo nas widzą, przy okazji różnych imprez odbywających się na terenie miasta Lubartowa, że zabezpieczamy przemarsze procesji i w roku do Dnia dzisiejszego przepracowaliśmy w ten sposób sto sześćdziesiąt cztery godziny podczas zabezpieczenia i kierowania ruchem drogowym przy Orszaku Trzech Króli, przy biegach żołnierzy wyklętych, obstawialiśmy drogę krzyżową, biegi uliczne Lewarta, obstawialiśmy święto trzeciego maja, poczty sztandarowe, Boże Ciało oraz ostatnio festyn miejski. To są takie czynności dodatkowe, gdzie wspólnie z policją kierujemy ruchem drogowym, dbając o to, aby wszyscy, którzy uczestniczą w przemarszach, procesjach, mieli bezpieczną drogę przejścia. Z, za ten okres czasu, ja mówię od początku roku do chwili obecnej, mieliśmy dwadzieścia pięć różnego rodzaju interwencji. Interwencje te zgłaszane przez mieszkańców oraz własne również interwencje, które podejmujemy w wyniku patrolowania, najczęściej sprowadzały się do spraw ściśle porządkowych w okresie wiosennym, kiedy stopniał śnieg, kiedy ukazały się te wszystkie brudy. Mieliśmy bardzo dużo interwencji, no te wszystkie no, związane z oczyszczeniem miasta, z posprzątaniem, a tak to jeszcze są interwencje odnośnie psów, ewentualnie. Ostatnio jest sprawa taka bardzo bulwersująca na osiedlu Kopernika, gdzie jest jedna pani, która w sumie skłócona jest ze wszystkimi sąsiadami, składa skargi na wszystkich sąsiadów. Nasze wywiady, spostrzeżenia stwierdziły tylko, że jest to osoba bardzo kłótliwa, nie, bo nie y, mogąca pogodzić się z sąsiadami, stąd te całe interwencje, ale z nią mamy do czynienia już od bodajże trzech lub czterech lat. Osoby tej przekonać nie można. Prowadzimy kontrolę targowisk, zwracając uwagę na handel różnymi materiałami. Przekazaliśmy jedną sprawę do policji z wnioskiem o wszczęcie dochodzenia w przypadku podejrzenia przestępstwa, gdyż tam wychodziła sprawa otrucia gołębi i rozrzucenia trucizny na terenie posesji. I w zasadzie cała nasza praca sprowadza się do tego, że jesteśmy od godziny siódmej trzydzieści, w zasadzie od ósmej, bo od siódmej trzydzieści jest odprawa z kolegami, potem oni ruszają w teren, potem mają jedną przerwę półgodzinną, wracają, a następnie zajmują się patrolowaniem terenu miasta i ewentualnie wychwytywaniem, co się złego dzieje. Przez ten okres czasu również ukaraliśmy mandatami dwie osoby spożywające alkohol w miejscach publicznych po sto złotych. No i tak w zasadzie było pokrótce to, co mógłbym powiedzieć, co, co na bieżąco robimy.
<clears throat> Panie komendancie, mam takie pytanie. No, nie udało się panu, ja pamiętam trzy albo czterokrotnie z państwem rozmawiałem, z panem i z funkcjonariuszami Straży Miasta o parkowaniu na skrzyżowaniu ulicy Orlicz-Dreszera i, i ulicy Szulca. No, wciąż parkują te same samochody. Pan komendant powiedział, że te osoby są upominane, jak uporczywie naruszają, to, to są karane i jest to dobry wynik. No niestety ja stwierdzam, że przez dwa lata, odkąd z państwem na ten temat rozmawiam, te osoby dalej parkują i nie są przez nikogo niepokojone. Rozumiem, że nie ma miejsc parkingowych w mieście, ale parkowanie na środku skrzyżowania w ten sposób, że nie może wyjeżdżając z ulicy nie widać, co, co się dzieje za tym samochodem, no zagraża bezpośrednio, bezpośrednio bezpieczeństwu ruchu drogowego i no, no, mam pytanie po prostu, no, w sensie takim, że nic państwa interwencji nie dają. Drugie mam pytanie takie. osiemnastego marca tego roku zawiadomiłem państwa o tym, że pod Urzędem Miasta zaparkował samochód nieuprawniony do tego na miejscu dla, dla inwalidów. Wiem, że funkcjonariusz wychodził Straży Miejskiej, zajmował się tą sprawą. Chciałem się dowiedzieć, co w tej sprawie zostało zrobione i jaki jest skutek państwa działania. Chciałem przypomnieć, że no ja uważam to za bardzo moralnie naganne parkowanie na miejsce dla, dla osób niepełnosprawnych, osoby pełnosprawnej, która no, może przejść sobie te dwadzieścia trzydzieści metrów, natomiast taka osoba bardzo często nie może. I po drugie chciałem powiedzieć, że taki czyn jest zagrożony karą w wysokości do osiemset złotych. Dlatego bardzo mnie interesuje skutek tego i to, co, pani, co, co państwo zrobiliście w tej sprawie.
Z tego co wiem, co jest mi wiadomo, tam interweniował inspektor Ozon, który już co prawda nie pracuje u nas w działce. Ja nawiążę z nim kontakt i ustalę dokładnie, jak sprawa została merytorycznie załatwiona. W tej chwili nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, jak on to załatwił.
Nie ma, twórz. To właśnie.
E,
Musi wyjść przewodnicząca, bo się źle czuje.
Ja nie, ja nie wiem, czy, czy mogę.
Nie ma. Ale to przez głosowanie zrobicie i tyle, nie najwyżej.
Gdzie nie to starsze? O,
Tam jeszcze nie?
Nie, no zmienione są.
Nie, jak się pani Ewa tutaj przegłosujmy jakiś prowadzący ten i damy sobie radę.
Mhm.
No.
Bardzo proszę o przegłosowanie, żeby ktoś poprowadził dalszą część komisji, bo się źle czuję. Kto z Państwa jest za?
Aha, no to bardzo proszę. Taki wniosek.
To przegłosujcie, że Kuba i
Dobrze, stwierdzam, że sześć osób głosowało za moją kandydaturą. Mam wątpliwości prawne co do tego, czy tak możemy, ale no, okej. Okay. To tak jest. Dziękuję bardzo. Czy jakieś może przerwę zrobimy? To może nie jedź sama, wiesz?
Ja, ja, ja panią podrzucę, panią.
To pięć, pięć minut przerwy ogłaszamy. Dziękuję.
No.
Wyłączmy. A pauzę można włączyć? No nie, nie ma, nie ma, a jest kworum czterech. No, no jest.
Jest.
Dobra.
Dobrze.
A to, to dajcie mi porządek komisji, przepraszam.
Bo statut mówi, że zastępca w wypadku
Porządek komisji ktoś mamy? No to ci oddam.
Masz.
nieobecności, ale nie ma zastępcy i komisja nie powinna obradować, głosować.
Ja jeszcze, Kuba, chciałem jedno zapytanie do pana komendanta.
Możesz mi porządek komisji, ja ci oddam. E, Dziękuję bardzo. Głos zabierze pan radny Gałązka.
Mam zapytanie do pana komendanta takie jedno. Czy obecny ten skład osobowy, który jest w Straży Miejskiej, jest wystarczający i zapewnia dobre funkcjonowanie Straży Miejskiej w naszym mieście?
Przepraszam, proszę do mikrofonu, ponieważ to się nagrywa.
To znaczy, no, y, uczciwie mówiąc, no to dwóch ludzi nie jest w stanie w dwudziestotrzytysięcznym y, mieście zapewnić należyty spokój i porządek, zwłaszcza jeżeli pracujemy w godzinach siódma trzydzieści do piętnasta trzydzieści, wolne soboty, wolne niedziele, poza tymi nielicznymi wyjątkami, o którymi mówiłem Państwu, że pracujemy razem z policją, zabezpieczając niektóre imprezy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? A ja chciałem zapytać o przyczynę. Dlaczego nagle z pięciu etatów tak zrobiło się trzy?
Przepraszam, nie do mnie to pytanie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze w tym punkcie chciałby zabrać głos? Zgłosić jakiś wniosek? Nie widzę. Dziękuję w takim razie bardzo. Zamykamy punkt trzeci. Przechodzimy do punktu czwartego. Wydanie opinii w sprawach objętych porządkiem obrad siedemnastej sesji Rady Miasta. Chociaż powiem szczerze, mam wątpliwości, czy ja mogę prowadzić to posiedzenie. Można sprawdzić w statucie? Bardzo proszę, to, to chwilkę przerwy.
A kto jest zastępcą?
Nagrywa się już, nie?
Bądźcie pod tchórza, może podjedzie.
Nie nagrywa się chyba, włączyłeś, tak?
Ja włączyłem mikrofon, ale
Bo kiedyś jak mnie odwołali w kadencji wcześniejszej, prawda, kiedy odwołać, to po prostu
Ja też nie wiem. Było coś takiego, że
No to po
nikt nie mógł prowadzić dalej obrad, bo nie było przewodniczącego.
Jakaś komisja. Czy komisja się odbyła i nie zajęła się tą sprawami?
tchórza trzeba zadzwonić, on pewnie jeździ.
Obrady posiedzenia komisji prowadzi przewodniczący, w przypadku jego nieobecności
Po co tyle czasu marnujemy? To weźcie go
No
wiceprzewodniczący i nikt więcej nie jest
ściągnijcie.
czekaliśmy godzinę, ściągnijcie tchórza, byśmy nie przechodzili
napisane.
No Boże Święty.
To nie będzie, nie będzie.
No bo do komisji pójdziemy i co? Niech się ściągnie jeszcze no, wtedy i tak nie wiem.
No,
No bo dla mnie to forma głosowania, tylko formalnie raczej, nie?
Żeby na chwilę przyjechał.
To przez piętnaście minut wszystko załatwimy i będziemy gadać z tym dalej.
Jezu, przyjedzie, to jeszcze
A, no to raczej nie.
Mm, jak ma.
A tak się sam na człowieka.
Cześć, Kuba Wróblewski.
Ale on nie jest
Będziesz na
A opiniuje
przewodniczącym.
komisji, dobrze?
też.
Nie masz możliwości, żeby być.
Na chwilę.
A, w Warszawie jesteś.
O.
A, dobra, to nie przeszkadza. Dzięki w takim razie, na razie. Komisja się odbyła. Nie zajęła się tą sprawą. W tym krześle prosiłem.
Tak. Zajęła. Odbywa nie zajęła się naszym.
Nie opiniowała uchwał, tak?
No to jest chyba dwa punkty tylko takie wyszły tylko pamiętam. Komisję prowadzi przewodniczący lub wiceskarz.
I co?
Chyba nie można, tak nie.
Nie można. Tylko bardzo nie prowadził, ale byśmy nie opiniowali wtedy, załóżmy, ale
Nie, nie, nie można.
Nieprawomocne byłyby.
no.
Przewodniczący to przewodniczący.
Tak.
Można podać, ale
Ale nie głosować, tylko
Komisji Rozliczenia będzie, bo tutaj stosuje się przepisy.
Mhm. Tak, tak, o dziesięć było, pamiętam o
Chyba tak.
Mhm.
Tak, wtedy pamiętam, nie udało mi się nie odwołać administratorowi i temu.
Tryb kontroli protokołu, członek pracy.
komendant nie zdążył wypowiedzieć.
Nie no, bo akurat to jest nie wiem, kiedy padło pytanie.
Nie, ale przecież przynosił Wątrowski na tamtej komisji przeciwbólowe, bo mówiła, że ją boli ząb i głowa. Później poszła, czerwona się zrobiła, poszła do apteki, zmierzyła sobie ciśnienie i wzięła jakieś tabletki pod język i, i wydawało się, że jej się poprawia.
I wzięła tabletki. Daję. Nie?
Dzwoń do Tomasiaka.
Mhm.
Nie pamiętasz, jak to
Znaczy, ten moment.
A po co?
Pytać się.
Nie, to przypomnij, no, co mamy zrobić, żeby nie było protestu.
Tak, bo na sesji mogło być, no tak.
Aha.
No, dlatego to modyfikowali.
Ale jak tam jest napisane?
Przewodniczący.
Hmm.
Katalog zamknięty, koniec.
Koniec.
Trzeba potrzymać.
Halo? A to już nieważne. Dobra, niech, niech pan się bawi. Do widzenia.
A u nas jest cyrk? Aha. Bo kiedyś był zawsze koło mnie tam to...
Jest?
Kurde, teraz się wynieśli. Jak moje dziecko było małe, to cztery razy do roku musiałam być w cyrku.
Nie, no słuchajcie, nie ma co, nie ma tego. No, po prostu nie wydaliśmy opinii, no kończymy, no.
Bo się Nie wydałam, no.
Odbyła się, list forum było.
A ze względu na sytuację, jaka...
Trzeba tylko wpisać, że, że opinia była, tak? W związku z tym jest po tym punkcie trzecim, no nie ma przesądu, żeby kontynuować obrady.
I został.
Ze względów formalnych, no bo
Tablicy nie.
nie da się.
A się przygotowałem.
Na co?
Na pytania do mopsu.
I co?
Nie, już na sesji nie będę pytał.
Pytanie formalne.
Nie, szczerze to tak mam wątpliwości sprawozdania, którego